Cześć, witam Was. Dzisiaj chciałabym z, razem z Wami otworzyć moją drugą paczkę z Rossmanna. Tym razem zamówiłam przez internet i odebrałam w sklepie stacjonarnym. Tak naprawdę to zamówienie to było bardzo szybko wykonane, ponieważ zamówiłam w nocy, a już rano miałam do odbioru. I co takiego zamówiłam sobie? Sztuczne rzęsy, ponieważ nigdy nie używałam sztucznych rzęs, to będzie mój pierwszy raz. Paletę cieni od Natalii Siwiec Revolution Pro, paletę do konturowania od, do rozświetlania i konturowania Revolution Pro od Natalii Siwiec. Moje ulubione cienie Maybelline. Kredka do brwi Eveline. Wzięłam również sobie żel Garnier Czysta Skóra. Jak już zamawiałam, to stwierdziłam, że wezmę rzecz, którą używam. Kolejna paleta cieni Wet n Wild. Matowa pomadka Eveline Oh My Lips w kolorze zero siedem Baby Nude. Błyszczyk Maximizer Lip X L. Kolejna rzecz to puder upiększający Bell Hypoallergenic. Kupiłam również róż Bourjois. I za te wszystkie rzeczy zapłaciłam sto osiemdziesiąt dziewięć złotych sześćdziesiąt jeden groszy. Rabat na makijaż wyniósł sto dziewięćdziesiąt sześć złotych. Tak jak poprzednim razem, zrobię jeszcze jeden dokładniejszy filmik o tych rzeczach razem z cenami i po tym filmiku również będzie konkurs. Także zachęcam do oglądania.
Jak byłam odebrać moją paczkę w Rossmannie, kupiłam sobie jeszcze stacjonarnie takie oto mm, kosmetyki. Mój ulubiony podkład Revlon Color Stay do, do cery tłustej i mieszanej w kolorze dwieście czterdzieści, czyli to jest medium beige, dwieście pięćdziesiąt fresh beige, ponieważ lubię je łączyć. Kupiłam krem Nivea Cellular przeciwzmarszczkowy na noc. Z tej samej serii kupiłam krem pod oczy. Antyperspirant Rexona, ponieważ to mój ulubiony, a najlepszy dwufazowy płyn do demakijażu oczu, przynajmniej ja tak uważam. I te dwie rzeczy, które są teraz w konkursie, który ogłosiłam w poprzednim filmiku. Pokazać jeszcze jedną paczkę, jaką dostałam. Jest to paczka z Estée Lauder. Ponieważ na stronie Estée Lauder była promocja, jeżeli kupi się podkład Estée Lauder Double Wear, to w gratisie mamy puder matujący Double Wear. Używam tego podkładu Estée Lauder w kolorze dwa W jeden kropka pięć Natural Suede i wzięłam do tego gratis puder matujący w kolorze jeden W dwa Sand. Do tego były dwie próbki. Serum na noc przeciwzmarszczkowe i tutaj mamy krem przeciwzmarszczkowy wspomagający odnowę komórkową. Czyli za te produkty, czyli za podkład Estée Lauder Double Wear i puder matujący Estée Lauder zapłaciłam tyle samo, co zwykle kosztuje podkład, sam podkład, czyli sto osiemdziesiąt dziewięć złotych. Więcej również o tych produktach powiem w kolejnym filmiku. Zapraszam do oglądania mojego kanału i do subskrybowania. Prawdopodobnie to nie są moje ostatnie zakupy w Rossmannie podczas trwającej promocji minus pięćdziesiąt pięć procent. Dzięki, do zobaczenia, do oglądania i subskrybowania. Pozdrawiam, pa!